Dzisiaj gramy w Fallout cztery na maksymalnym poziomie trudności, ale z zasadą, że co śmierć instaluje nowego losowego moda, więc od razu nasuwa się pytanie, co wysiądzie pierwsze. Czy moja gra, czy może moja psychika? Ile modów zdołamy zainstalować, zanim to wszystko szlag trafi i czy zdołamy przetrwać naszą podróż do Diamond City, która na pewno nie będzie łatwa, bo niektóre mody bywają... no cóż. Co jest? Co jest? Co jest? Co się stało? Co ja zainstalowałem? Przede wszystkim chcemy zaczynać z czystego, niemodowanego Fallouta i z tego powodu na początku trzeba było wyłączyć wszystko, co już miałem wcześniej poinstalowane, więc bum. Czysty Fallout z dwoma małymi wyjątkami. Pierwszy pozwoli na działanie niektórych modów, a drugi utrudni nam leczenie i sprawi, że gra będzie dużo trudniejsza. No to do dzieła. Początek oczywiście pełen standardzik, stworzyliśmy naszego przyszłego biednego zakapiora, w niektórych kręgach nazywanego po prostu narzędziem tortur dla kontentu. Swoją drogą wygląda, jakbym miał się rozpłakać, ale patrząc na to, przez co będzie musiał przejść, to w sumie nic dziwnego. O, idealnie, idealnie. <laughs> Dobra, zrobimy kasztana. Jeszcze tylko trzeba go nazwać nickiem ostatniego komentującego nasz kanał i bum, mamy to. Migdałek jest gotowy na przeżycie prologu. Przeżyłem ten wybuch wiele razy, więc pozwólcie, że pokażę wam easter egg. Przed nami wybuch atomowy, a za nami niewzruszony strażnik. Pierwsza godzinka gry tak naprawdę była easy, nic się nie wydarzyło, nic nas nie zabiło, dopiero w Concordzie pojawiły się pierwsze problemy. O kurde, <laughs> szpon śmierci. Ten chyba będzie troszeczkę trudniejszy. Próbowałem podziurawić gnoja znalezionym wcześniej minigunem, ale nagle ubzdurał sobie, że zacznie rzucać autami w moją stronę. Czajcie to? Normalnymi autami. Jezu, co się dzieje? <laughs> To tak się da? Gdzie on jest? O! No i tak się rozpoczęła spirala modzików, bo na jednej śmierci w tym miejscu nie stanęło. Zadziała coś? Cokolwiek nas uleczy? Najgorsze? Ach, cholera, nie zdążyłem. Instalowałem te mody w ciemno, więc najczęściej nie byłem świadom tego, co ja najlepszego wyrabiam z grą i tak też było w sumie w tym przypadku.
No reason at all to get us grandstanding and hot dogging in.
Co to było? Wytyfy? Słyszeliście to? To było dziwne. Dobra, jest, szpon śmierci wyszedł. <laughs> Wytyfy! No tak! No tak, zapomniałem, że takiego moda właśnie dodałem. Ja pierdzielę. Je, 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 a ja, spadaj. Taktyka schowaj się i wal okazała się być bardzo skuteczna w starciu ze szponem śmierci. Prawdopodobnie będziemy z niej często korzystali na tym challenge'u. I dwururka. Do widzenia!
I gdy tylko ta paskuda wreszcie wyzionęła życie, mogłem zabawić się z ciałem adwersarza, oczywiście poprzez lutowanie go, i ruszyłem w dalszą drogę, która wiodła przez całkowicie bezpieczne kanały. Jeżeli liczycie, że umrę sobie w nich, to niestety nic takiego się nie wydarzyło. Dalsza podróż do Diamond City doprowadziła nas do samotnie stojącej chatki. Byłem ciekaw, co tam znajdziemy, więc się zbliżyłem. Chatka Gorskiego. O cholera! Siemanko! Do widzenia! Do widzenia! No nie! Padnij! Padnij! Ja pierdzielę, jak się przestraszyłem. Chole... Nie! No i na szczęście jakoś udało mi się ujść z życiem, więc postanowiłem sprawdzić dodatkowo jeszcze piwnicę. Wayne Górski, siema. Dobra, do widzenia. Ja pierdzielę. No i tutaj trochę sptasiłem, bo nie zauważyłem, że pasek zdrowia stopniowo się kurczył. Było blisko. Paczka papierosów, dobra. O! Nie, zapomniałem o tym, że tu jest krwawienie. Ze mnie troszeczkę gałgan, ale mam nadzieję, że z ciebie, widzu, nie i nie zapomnisz o niczym, jak na przykład o zostawieniu łapeczki w górę czy zasubskrybowaniu kanału. Po wczytaniu save'a zająłem się Górskim i spenetrowałem wszystko, co mogłem w jego chacie. Ale niestety, jak sami widzicie, bardzo najadłem się promieniowaniem, co nam bardzo mocno przeszkadzało w późniejszej fazie gry. Swoją drogą efekty modów zaczęły być od razu widoczne, jak tylko wyszedłem na powrót na światło dzienne. Wow. Ja pierdzielę, faktycznie będzie więcej tutaj tych karaluszków. No i w końcu doszliśmy do Lexington. Pierdzielonego Lexington. Moi drodzy, to tutaj właśnie gra zmieni się dosyć diametralnie, ale do tego czasu jeszcze troszeczkę musimy poczekać. Dobra, wejdźmy do tego supermarketu, może tutaj coś znajdziemy. Wiecie co, mam złe przeczucie co do tego miejsca. Naprawdę mam złe przeczucia, bardzo złe. Dobra, padł jeden. Dobra, padł następny. Choć początkowo gule nie stanowiły dla nas żadnego wyzwania, tak w pewnym momencie ich liczba mnie przytłoczyła. Cholera! Nie! Nie! I od tej pory nabieramy tempa z instalowaniem modzików, bo teraz co śmierć będziemy zwiększali ilość nowych modyfikacji, więc tym razem zainstalowałem nie jedną, a dwie. No nie! O nie! Ja już widzę, że to będzie ciekawe. Zamknąć się! Głupie śmiecie! Co to jest? Bardzo ciężko było się skupić przy tych wszystkich krzykach, więc nie obyło się bez kolejnej śmierci. Spier... Dobra. Okej, chyba wszystkie. Wydaje mi się, że możemy rozpocząć walkę z tego laserowego muszkietu i dopiero później... <laughs> Tyfy. O kurde, o kurde, nie ta broń! Nie ta broń!
Ała! Uszy bolą! Szczoteczka do zębów, dzięki. Niestety po tych wszystkich walkach nie miałem już sprzętu do leczenia, a moje ciało nie było w najlepszej formie, więc trzeba było się cofnąć na małe zakupki. No i tutaj oczywiście efekty kolejnych modów też były bardzo widoczne. Głos mojej postaci, no za każdym <laughs> razem jak go słyszałem, to dosłownie mnie powalał.
Let's see what you have. I used to like living here.
<laughs> No nie wierzę.
Before the war.
O, i tutaj kolejny efekcik kolejnego moda. Czy ja słyszę koty? Cholera! Walony kot! <laughs> To, co to jest za dzieło szatana? No ale dobra, wróciliśmy w pełni sił i ulepszoną troszeczkę bronią do Lexington, a tam bójka. Nie tylko z gulami, ale też z bandytami. <laughs> Nie mogę z tego laserka. To brzmi tak groźnie. O cholera. Wow, wow. Dobra, jeszcze jakiś. O, co? Jak? No dobra, tym razem już cztery mody i to, co zaczynało robić się z grą, było dziwne. Co? Co to było? Co? Co? Co ty tu robisz?
Yee.
Co jest? Co jest? Co jest?
Weird. Weird. Yee.
Co się stało? Co ja zainstalowałem? Co to było? Najgorsze w tym wszystkim było to, że tych syntków, których nie powinno wcale tutaj być, było stanowczo za dużo i to z kolei doprowadziło do... Ach, zresztą sami zobaczcie. Nic nie widzę! O! Nie miałem szans z taką ilością syntków, więc podjąłem jedyną słuszną decyzję w tym momencie, czyli postanowiłem zastosować stary manewr taktyczny w niektórych kręgach nazywany manewrem dupa, ale niestety nie skończył się zbyt dobrze. Nie, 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 nic nie wykryłeś, nic nie wykryłeś, spierdzielaj. Jezu, co tam się dzieje?
Yee.
Nie, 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 ja wam dam piu, piu, ja wam dam piu, piu, spierdzielajcie. No to jest niemożliwe, ja tego nie wygram. Próba numer dwa. Dobra, i, i spierdzielamy, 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 spierdzielamy. Spadamy z tego Lexington, bo co tu się dzieje, to jest głowa mała. Co? Okej, dobra, tutaj nie powinni nas dorwać. Okej, tu powinniśmy być bezpieczni, przynajmniej na chwilę. Idziemy w, dalej w stronę Diamond City. Co? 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 Co to było? Wy, ty, wy widzicie to? S Auto spadło. Z... Co się dzieje? What the fuck? <laughs> Padło tam na dach. A ja się boję tu chodzić. Coś mnie dziabło. Nie muszę już chyba mówić, że to, co zaczynało się robić z tą grą, było naprawdę, naprawdę dziwne. Ciało, ciała tych bandytów nie widzę. I gdy dotarłem do otoczonego przez czekoladożerców paladyna z Bractwa Stali, już miałem powolutku dość tego wszystkiego, miałem dość tych guli, miałem dość tych krzyków, ale jednak postanowiłem mu pomóc.
Moja głowa! Już mam dość!
I'm just trying to survive out here.
Nie mogę ich twarzy.
Like everyone else.
The way you charged in and engaged those ferals.
Do all these questions really matter?
Oczywiście cały ten wątek wiązał się z questem pobocznym, więc ograniczyłem się tylko do obrabowania okolicy, ponieważ Diamond City nie będzie czekało. Teddy Bear Grenade, <laughs> o cholera! Się nie mogę doczekać, aż to wykorzystam. Jezu, wygląda upiornie ten misiak. No i przy okazji zaczęły się pojawiać pierwsze oznaki totalnego zepsucia gry. Co to jest? Jakieś skrzydło? Czy... Ja myślałem, że to jakieś skrzydło, a to jakiś po prostu błąd w grafice. <laughs> Ale masz dziwny tors. Może to jest kawałek jego torsu. Cholera, jakieś bugi w grafice, co tu się dzieje? Typy. Byłem ciekaw, jak te bugi przełożą się na walkę, więc postanowiłem ich zaatakować w nadziei, że zobaczę coś ciekawego, ale niestety walka wyglądała dosyć normalnie. Byliśmy już coraz bliżej Diamond City, ale na naszej drodze znalazła się bardzo poważna przeszkoda.
Ah, oof, narg.
Nie, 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 nie!
Weird.
Dobra, ale mam jeszcze gazę.
Oof.
O, nie! Wow! Macie. Teddy Bear Grenade'a. Dobra, pięknie. Padli.
Uh,
O kurwa! No nie wierzę, nawet nie wiem, co mnie trafiło. Trzy sekundy gry. dwadzieścia minut instalowania modów. Co to za życie? I, i... Czy tu nie powinna być woda? No tak. Usunęliśmy wody z gry. Postanowiłem więc wykorzystać ten fakt i trochę podejść do tego na sneaky. Jakby ktoś nie wiedział, tak po cichaczu. Skryto. Nie no, tutaj jak spróbujemy zeskoczyć, to na pewno sobie coś zrobimy w nóżkę. O, jednak nie, jednak nie zrobiliśmy sobie nic w nóżkę. Skoro nie ma tu wody, to spróbujemy zrobić to inaczej. Wiecie co? Może zamiast próbować tamtędy przejść przez tych bandytów, spróbujemy przejść... Właśnie. Spróbujemy przejść tędy. Dobra, wiecie co zrobimy? Ja mam plan. Ja mam pomysł. Jezu, nic nie widzę przez tę twarz. Dobra, okej. Żyjemy. Przeszliśmy. Tutaj jakieś tekstury przechodzą. No nie, nie widzisz mnie. Gnoju głupi. Nie widzisz mnie. Brek, nie widzisz mnie. Niestety bandyta nie uległ sile sugestii i skończyło się to tak. Kurde! I tyle z mojego planu przekradnięcia się do Diamond City. W taki sposób nie przejdziemy, więc trzeba wrócić do sanktuarium i ulepszyć broń. Jest jeszcze gorzej niż wcześniej. To jest możliwe? O Boże.
do I look like a carpenter to you?
I don't know what you look like.
Żeby ulepszyć broń, potrzeba było surowców, więc przeszukałem całą okolicę łącznie z pobliską stacją benzynową.
O! Jezu! Ja pi... A się przestraszyłem. Pies! Czemu nie wyglądasz jak pies?
You lose your owner, buddy.
<laughs> Nie, nie rób mu tak!
Okay, then.
Czuję się bardzo niekomfortowo. Niestety goryla nie była zbyt dobrym pomocnikiem w walce. No nie gadaj, że boisz się kotów, taki... <laughs> Taka duża goryla? Nie no, w sumie nie dziwię się, sam bym się bał. Dobrze, mamy snajperkę, więc jesteśmy gotowi zmierzyć się z bandytami. No i w sumie nawet początkowo szło wyśmienicie. Ale ja naprawdę nie wiem, ilu ich tam było, bo to nie jest normalna liczba. Nieważne ilu ich bym nie zabił, wychodziło na ich miejsce dwóch, trzech nowych, a na domiar złego przez mody nie wiedziałem, gdzie mają głowy, więc po prostu po momencie padłem. O kurde! Shit! No nie wierzę, no nie wierzę, jak oni nas ustrzelili, tak ładnie szło. Jak tylko uruchomiłem grę, to już po samym menu wiedziałem, że będzie grubo. O kurde, ale się zrobiło gęsto. Mgła gęsta jak mleko. No nie, dla snajpera to najgorsze możliwe warunki. Okazało się, że wśród nowych modzików znalazł się też i taki, wzorowany na Silent Hill, więc poza horrorowym vibe'em miałem muzykę, która przyprawiała mnie o dreszcze. Zresztą posłuchajcie sami. Wycofujemy się. Ja pierdzielę, co za muzyka. Dobrze, piesek, dobrze, dobrze. Bierz ją. Dobrze, przydasz się do czegoś. <laughs> Nie, no nie wierzę, jeszcze więcej modów muszę pobierać. Co się cieszysz? <laughs> Za chwilę zostaniesz zamieniona nie wiem w co. Powoli zaczynały się pojawiać pierwsze naprawdę bardzo martwiące sygnały, bo gra już teraz odpalała się całe wieki. Ja pierdzielę. <laughs> Da się tę grę jeszcze bardziej zniszczyć niż to, co tutaj? Nie no, na pewno się da. Na pewno się da. Ale moja gra już nie chce przyjmować modów więcej. Rotunda i T W. Dobra, wejdźmy tutaj. <laughs> To jest tak absurdalne. Co jest? Pies. Dobra, żyjesz. Intrygujący wystrój wnętrz, muszę przyznać. Jezu, pies, nie strasz mnie tak. Byśmy trafili do jakiegoś innego wymiaru. Dobra, spadamy stąd. Co to ma być? No i Fallout mi się wyłączył. To dla niego za dużo.
Od tej pory gierka mi się już zmieniła w totalny festiwal crashy, podczas którego jednak udało mi się zdobyć nową broń. Wyrzutnię kotów. I nie pytajcie, skąd wziąłem tysiaka amunicji do niej. Zła wiadomość natomiast jest taka, że żeby cokolwiek zrobić, musiałem wywalić modzik ze Silent Hillem, bo to właśnie on tak bardzo się nie polubił z moją grą i co chwila mnie wypierniczał do pulpitu. Jezu, jak to <laughs> nagle wszystko inaczej kompletnie wygląda bez tej mgły walonej. Możemy podziwiać cały świat dalej z jakimiś dziwnymi bugami. Dobra, ta wyrzutnia kotów może nie jest zbyt dobra na bandytów, ale z dzikimi bestiami radzi sobie świetnie. O, Creeper Helmet. <laughs> Idealnie, po prostu idealnie. No i dotarliśmy pod same bramy Diamond City, niestety szczelnie zamknięte, ale wydaje mi się, że nie na długo, bo tuż pod nimi odbywała się sprzeczka.
You open this gate right now, Danny Sullivan. I live here. You can't just lock me out.
Zimnym wzrokiem przyglądaliśmy się w milczeniu całej scenie, ale w końcu dołączyliśmy do podstępu mającego na celu otworzenie bram i po chwili się udało. Co jest? Nie wiem, co biorą w tym mieście, ale nieważne. Wchodzimy. E... Siema mordo, coś ci się nie powaliło? <laughs> Czemu nosisz dziec- dziecko na patyku? Kurde, dobra, muszę to zobaczyć, jak to wygląda w grze i kupię sobie normalnego dzieciaka też. Dzięki mordo, co ty w ogóle tu się sprzedajesz, ja pierdzielę. Ale kozak. <laughs> O, jeszcze lepszy kozak. O, teraz mamy własnego dzieciaka owiniętego drutem. Nie mogłem się powstrzymać, żeby nie spróbować. Jak to bije. Dobra, szybki zapis i sprawdzamy.
R
Aha, dobra, nic specjalnego, normalne uderzenia dzieciakiem. <laughs> Tylko to dziecko krzyczy, płacze.
N N H.
No i dobra, to tyle na dzisiaj, więc jeżeli chcecie więcej, to subskrybujcie. Jeżeli chcecie docenić moją pracę, to możecie załapkować filmik. Tyle z mojej strony, na razie.